O, Pluto, gdzie ty wyszedłeś? Ty też chciałeś inhalację, ale ty jesteś zdrowy. Ale cieszę się, że opiekujesz się Adasiem. Adasiu, to już koniec inhalacji na dziś. Jutro zrobimy znowu, dobrze? Trzeba 2 razy dziennie. Przyjemnie było? Bardzo się cieszę. Jesteś dzielniacha. Zdejmujemy maseczkę. Tak. I co? Lepiej ci się oddycha? No to super. To w takim układzie kładziemy się. Przykrywamy. Dobranoc. Karaluchy do poduchy. Pa, pa.